W poprzednich latach miasto Łomża we współpracy z Polskim Związkiem Piłki Nożnej realizowało projekt Akademia Młodych Orłów. Ten projekt w okresie pandemii się skończył. My też jako miasto Łomża nie chcieliśmy utracić tego dorobku piłkarskiego, który tutaj przez lata był kształtowany. Stąd między innymi powstał pomysł stworzenia Akademii Łomża. W tej Akademii Łomża trenują chłopcy w większości, którzy już uczęszczają do naszych łomżyńskich szkółek piłkarskich. Jest to element też takiego dokształcania ich piłkarskich umiejętności. Ten projekt jest realizowany we współpracy z MOSiR-em oraz ze sponsorami. I tutaj dzięki życzliwości PGE mamy wsparcie ze strony właśnie spółki Skarbu Państwa. Spółka zakupiła nam stroje, sprzęt w kwocie 20 tysięcy złotych i liczymy na to, że ten projekt będzie kontynuowany również we współpracy właśnie z Łomżyńskim Klubem Sportowym, z Młodzieżowym Klubem Sportowym i z dwoma akademiami, które są w naszym mieście, czyli Lider i Elit. Każda aktywność dzieci i młodzieży, no to jest ten wymiar taki, który jako samorząd miasta Łomża staramy się wspierać i te aktywności na pewno są tutaj pod naszą baczną obserwacją i na takie projekty, w takich projektach miasto Łomża chce brać udział.
Na pewno Łomża może się cieszyć, że ten projekt jest kontynuowany, bo muszę przypomnieć, że jest to kontynuacja projektu PZPN-u Młode Orły. I tutaj z inicjatywy pana prezydenta Mariusza Chrzanowskiego dalej te dzieciaki, przypomnę, utalentowane dzieciaki z różnych klubów mogą dalej rozwijać swoje talenty. Pod względem organizacyjnym Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży koordynuje te wszystkie działania związane z treningami.
Spotykamy się dzisiaj na treningu grupy Orlika w ramach projektu prowadzonego przez miasto i prezydenta miasta Łomża. W ramach tego projektu mamy 5 grup trenujących, 4 grupy chłopców, jedna grupa dziewcząt. Zajęcia się odbywają 2 razy w tygodniu. Szkolimy dzieci pod kątem indywidualnym, techniki indywidualnej. Grupy nie rozgrywają meczy ligowych. Dzieci są od lat 7 do lat 12-13, to jest od grupy Skrzata do grupy Orlika.
I w tych grupach właśnie odbywają się zajęcia. Jest spora część chłopców, którzy posiadają talenty, przychodzą tutaj z pasji, z zamiłowania do piłki nożnej. W grupie najmłodszej są to dzieci, które po prostu chcą bawić się piłką, cieszyć, radować i spędzić czas na wolnym powietrzu wspólnie razem z kolegami, koleżankami.
Jak długo ćwiczycie?
Ja 6 lat.
No, ja mniej więcej też około 6 lat.
I jak wam się tutaj gra?
Świetnie, tak ogólnie. Mili trenerzy są.
A co robicie na treningach?
Ćwiczymy na przykład podania, gry 1 na 1, strzały.
Zależy, jakie też tematy są.